Cześć kochani, witam się z Wami na moim kanale w czwartej części naszego tutorialu na koc podróżnik. Dzisiaj będziemy wykonywać ostatni kwadrat, który prezentuje się następująco. Za tydzień spotkamy się przy tworzeniu bordiury do naszego koca. Tymczasem e, oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, byście nie przegapili kolejnych treści oraz wyjątkowo w tym filmie zapraszam Was również na mojego Facebooka i Instagrama, gdzie świętujemy drugie urodziny mojego e, sklepu. E, zapewne jeszcze dzisiaj do północy skorzystacie z jakiejś promocji na wzory czy na motki, także gorąco Was zachęcam, a tymczasem zaczynajmy. Projekt nasz zaczynamy od magicznego kółka. Jeśli nie lubicie tego rozwiązania, rozpocznijcie robótkę od trzech, czterech, pięciu lub sześciu oczek łańcuszka zamkniętych w kółeczko. W to kółeczko wrabiamy na początek trzy oczka łańcuszka, tworząc pierwszy słupek. Dalej wrabiamy dwa słupki i mamy pierwszą ścianę naszego kwadratu. Dalej robimy dwa oczka łańcuszka i ponownie trzy słupki. Dwa i trzy. Mamy dwie ściany, dalej ponownie dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. I ostatni dwa oczka i ostatnie dwa, trzy słupki. Jeden, dwa, trzy. I tym sposobem zaciskamy sobie jeszcze naszą pętelkę i zamkniemy nasz kwadrat, używając metody z półsłupkiem nawijanym, czyli wykonujemy sobie narzut i wbijamy się tutaj w to trzecie oczko naszego tego pierwszego zastępczego słupka. Przeciągamy się przez wszystkie pętelki i tym sposobem mamy pierwszy rząd. Drugi rząd, yy, trzeci oraz czwarty będą bardzo łatwe. Będziemy sobie tylko yy, odwracamy nasz kwadrat yy, i wrabiamy trzy oczka łańcuszka i słupek w tą naszą dziurkę, która powstała po yy, naszym słupku, yy, półsłupku nawijanym i dalej robimy same słupki. Najbliższe rzędy, tak jak zaczęłam mówić, będą dość łatwe, będą to rzędy z samymi słupkami. Potem troszeczkę się wzór utrudni.
I tutaj na końcu wrabiamy również dwa słupki, czyli w tym rzędzie powinno być tych słupków siedem. Czyli dwa początkowe, trzy na tym niższym rzędzie i dwa w rogu. I dalej ponownie dwa oczka łańcuszka i będzie siedem słupków. Dwa na po dwa w rogach i trzy na e, tych słupkach niższego rzędu. I zobaczymy się za chwilę już przy e, rzędzie numer trzy. Mamy już dwa pełne rzędy. Zamknęłam sobie okrążenie półsłupkiem nawijanym. Teraz odwracam nasz kwadrat i rząd trzeci ponownie to jest rząd samych słupków, czyli zaczynamy od trzech oczek łańcuszka i słupka w naszą reglanową dziurkę i dalej lecimy sobie same słupeczki. W tym rzędzie będzie tych słupków jedenaście na każdej ze ścian. I ostatnie dwa na tej ścianie w naszą reglanową dziurkę i dwa oczka łańcuszka i zaczynamy kolejną ścianę. I tak przyszydełkujcie sobie cały obwód i za chwilę zaczniemy rząd czwarty. Tak wyglądają trzy pełne okrążenia naszych słupków. Oczywiście teraz odwróćcie sobie nasz kwadrat, pracujemy teraz na stronie lewej i ten rząd to również rząd samych słupków. Więc przyszydełkujcie tak jak trzy poprzednie rzędy i za chwilkę spotkamy się przy rzędzie piątym, gdzie zaczniemy wrabiać wzór muszelek. Cztery pełne okrążenia naszego kwadratu samymi słupkami. Teraz obracamy robótkę na stronę prawą. Zaczynamy rząd piąty, trzy oczka łańcuszka i słupek, tak jak każdy początek rzędu. Dalej robimy trzeci słupek w pierwszy słupek niższego rzędu. A teraz zrobimy sobie półsłupek zwykły bez nawijania w drugi słupek rzędu niższego. I teraz zaczniemy robić muszelkę. Pomijamy dwa słupki tego rzędu niższego, wbijamy się w trzeci. I w ten słupek wrabiamy pięć słupków zwykłych i powstanie nam pierwsza muszelka. Raz, dwa, trzy.
cztery, pięć. Pomijamy dwa słupki i robimy słupek, półsłupek. Znowu pomijamy dwa słupki i w trzeci wrabiamy drugą muszelkę, czyli pięć słupków. Trzy, cztery, pięć. Pomijamy dwa słupki i ten przedostatni wbijamy się, wykonujemy półsłupek i dalej robimy na ostatnim słupku rzędu niższego klasyczny słupek i w dziurkę reglanową wrabiamy dwa słupki. I tak wygląda nasz rząd piąty, czyli zacznie, yy, mamy trzy słupki, półsłupek, muszelka, półsłupek, muszelka, półsłupek i trzy słupki. I tak wykonajcie sobie pełne okrążenie i za chwilę przejdziemy do rzędu szóstego. I tak wygląda pięć rzędów naszego kwadratu. Teraz przekręcamy robótkę na stronę lewą i zaczniemy taki trochę trudniejszy rząd. Zaczynamy klasycznie od trzech oczek, łańcuszka i słupka wrobionego w naszą dziurkę reglanową. Dalej wykonamy jedno oczko łańcuszka, a teraz wykonamy na pierwszym słupku niższego rzędu relief przedni. Dalej ponownie na drugim słupku rzędu niższego również relief przedni. I teraz wykonamy dwa reliefy łączone ze sobą górą. Na tym ostatnim słupku półsłupek pomijemy i na pierwszym słupku naszej muszelki. Będzie wyglądać to tak. Zaczepiamy się reliefem, przerabiamy go połowę. Ponownie zaczepiamy relief o tą pierwszą, pierwszy słupek z naszej muszelki, przerabiamy go połowę i łączymy reliefy górą. Dalej, na drugim słupku naszej muszelki robimy kolejny relief przedni i na trzecim słupku z naszej muszelki wykonamy dwa reliefy przednie przedzielone jednym oczkiem łańcuszka, czyli robimy pełen relief, oczko łańcuszka i ponownie na ten sam słupek zaczepiamy drugi relief przedni. I mamy taką fałeczkę z reliefów. Dalej robimy słupek reliefowy przedni, czyli to jest ten na czwartym, na czwartym słupku z naszej muszelki. I teraz robimy ponownie te nasze reliefy łączone górą, czyli przerabiamy połowę. I teraz, czyli piąty słupek naszego, naszej muszelki, przerabiamy połowę i łączymy z pierwszym słupkiem drugiej muszelki, również przerabiamy połowę i teraz łączymy.
Dalej robimy relief przedni. Na trzecim słupku znowu zrobimy tą fałkę, czyli dwa słupki reliefowe pomiędzy jedno oczko łańcuszka, czyli pierwszy relief, oczko łańcuszka i relief. Mamy fałeczkę. Na czwartym słupku robimy ponownie jeden słupek reliefowy przedni i na ostatnim słupku zrobimy znowu te dwa łączone górą, czyli y, piąty słupek y, naszej muszelki łączymy z y, tutaj z tym trzecim od lewej strony słupkiem, pomijając ten półsłupek w rzędzie niższym. Przerabiamy połowę, łączymy górą. Dalej robimy dwa słupki reliefowe, jeden, dwa. Teraz robimy jedno oczko łańcuszka i dwa słupki w naszą dziurkę reglanową. Na lewej stronie będzie wyglądać to tak, a na prawej tak. Dobrze, i tym sposobem przeszydełkujcie sobie ten rząd. W razie potrzeby cofnijcie filmik i za chwilę widzimy się w części kolejnej. Tak wygląda sześć rzędów na stronie lewej. Teraz oczywiście odwracamy robótkę, powinna ona wyglądać mniej więcej tak, czyli tutaj tworzy nam się taka fala. Zaczynamy um, łatwy, szybki rząd siódmy, który zaczynamy tak jak zawsze e, trzema oczkami łańcuszka i słupkiem. Trzy i słupek. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Pomijamy sobie te dwa słupki niższego rzędu, e, a wykonamy słupek na tym jednym oczku, które robiliśmy w rzędzie niżej. Dalej robimy ponownie dwa oczka i na tym naszym słupku, na tym co łączyliśmy te nasze reliefy razem, wykonamy sobie podwójny słupek e, zwykły, czyli podwójnie nawijany. Dalej dwa oczka łańcuszka i w tą naszą dziurkę na fałce na szczycie muszelki jeden słupek, dwa oczka łańcuszka i ponownie podwójny słupek zwykły. Wbijemy go w, tą, w te dwa słupki reliefowe łączone górą w niższym rzędzie. Dalej dwa oczka łańcuszka i jeden słupek na szczycie muszelki w tą fałkę. I dalej dwa oczka łańcuszka, podwójny słupek Dalej dwa oczka. Jeden, dwa. Wbijamy się tutaj w oczko i dwa oczka łańcuszka i jesteśmy już w dziurce reglanowej, czyli naprzemiennie słupek i słupek podwójny. I tak będzie wyglądał rząd siódmy. I tak powinno wyglądać nasze siedem rzędów naszego kwadratu. Mamy już zamknięcie. Oczywiście obracamy nasz kwadrat. Teraz będziemy pracować na stronie lewej i zaczynamy od trzech oczek łańcuszka i słupka. I teraz na każdym słupku i na każdym oczku wykonamy sobie po jednym słupku. Tutaj, gdzie mamy dwa słupki, wykonajcie sobie dwa oczka łańcuszka, wykonajcie sobie dwa słupki. Na tym słupku również słupek, dwa oczka, dwa słupki. I na tym podwójnym słupku również wykonujemy sobie słupek. I tak lecimy całe okrążenie. I już jesteśmy po rzędzie ósmym, czyli rzędzie samych słupków. Teraz zaczynamy rząd dziewiąty. Obróćcie sobie nasz kwadrat na stronę prawą i zaczniemy wyrabiać wzór, który będzie powtarzał się przez e, cztery rzędy. Zaczynamy oczywiście od trzech oczek łańcuszka i słupka. Dalej na pierwszym słupku tego rzędu niższego wykonamy relief przedni. Dalej pomijamy sobie dwa słupki rzędu niższego, wbijamy się w trzeci, wykonując jeden słupek i drugi. Teraz jedno oczko łańcuszka i ponownie dwa słupki, to samo oczko. Czyli nam powstanie taka muszelka z czterech słupków, w pośrodku jedno oczko. Teraz pomijacie dwa słupki i ponownie robimy relief przedni. Dalej pomijamy dwa słupki, wbijamy się w trzeci i robimy ponownie tą muszelkę z oczkiem na środku, czyli dwa słupki, oczko i dwa słupki. Pomijamy sobie dwa słupki i łapiemy za kolejny, robiąc relief przedni i znowu robimy muszelkę, czyli dwa słupki, oczko i dwa słupki.
Pomijamy dwa, robimy relief. Czyli będzie to wyglądać tak. Wykonajcie sobie do końca. Na ostatnim słupku tego rzędu niższego to powinien Wam wyjść relief i dalej dwa słupki. I za nami rząd dziewiąty. Teraz przejdziemy sobie do rzędu dziesiątego, odwracając robótkę na stronę lewą. Zaczynamy trzema oczkami i słupkiem. I dalej robimy sobie tutaj dwa słupki na tych z rzędu niższego. Pierwszy i drugi. I teraz wykonamy relief tylny na tym słupku reliefowym rzędu niższego. I dalej w tą dziurkę na naszej muszelce wrabiamy sobie dwa słupki, oczko i dwa słupki. Czyli ponownie robimy taką muszelkę i na tym reliefie z rzędu niższego ponownie robimy relief, tym razem tylny. I w naszą muszelkę dwa słupki, oczko, oczko, dwa słupki i relief. I tak pełną ścianę, aż dojdziecie sobie tutaj do końca, gdzie będzie relief, dwa słupki i dwa słupki w dziurkę reglanową. Już mamy dziesięć rzędów. Na prawej stronie będzie wyglądać to tak. I teraz zaczniemy sobie rząd jedenasty, który klasycznie zaczynamy od trzech oczek i słupka. Dwa, trzy oczko i słupek. I dalej do reliefu na czterech słupkach tego rzędu niższego robimy sobie po jednym słupku, czyli na, do pierwszego reliefu powinno być ich łącznie sześć z tymi dwoma początkowymi. Robimy teraz relief przedni. I teraz na naszej muszelce ponownie dwa słupki, oczko i dwa słupki. Ponownie tworzymy tą muszelkę. Dalej relief, ponownie muszelka z dwóch słupków, oczka i dwóch słupków. I tak do końca tego okrążenia. Mamy rzędów jedenaście. Teraz zaczniemy rząd dwunasty, ostatni rząd naszych muszelek. A robimy go teraz na stronie lewej, zaczynając od trzech oczek i słupka. I dalej robimy do naszego słupka reliefowego w rzędzie niższym robimy same słupki.
I jeszcze jeden. Teraz wykonujemy sobie relief tylny na tym reliefie z rzędu niższego i muszelkę, czyli dwa słupki, oczko i dwa słupki. I ponownie relief tylny. Ponownie dwa słupki i oczko, oczko i dwa słupki. I relief tylny. I tak do końca to będzie ostatni rząd naszych e, muszelek. Skończyliśmy właśnie rząd dwunasty. Teraz przejdziemy do rzędu trzynastego, ale to będzie rząd, w którym będziemy trochę musieli zniwelować e, tutaj te nasze szczyty muszelek, żeby e, poszła nam ładna, równa linia. I w tym celu e, będziemy wykonywać e, dwa rodzaje słupków, jeden zwykły, a drugi półsłupek nawijany. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka i słupka w naszą dziurkę reglanową. E, Dalej aż do szczytu muszelki robimy sobie same słupki. Na reliefach rzędu niższego już tych reliefów nie wykonujemy, robimy w ich miejsce po prostu zwykłe słupki. Lecimy dalej z tymi słupkami. Tutaj, gdzie byliśmy, mieliśmy relief, po prostu robimy teraz e, zwykły słupek. Na tych dwóch słupkach naszej muszelki również robimy słupki. A w miejsce, gdzie mamy oczko łańcuszka, wykonajmy sobie półsłupek nawijany. I dalej robimy słupki. Jeden. Aż do szczytu kolejnej muszelki wykonujemy sobie same słupki, gdzie w miejscu tego oczka ponownie robimy półsłupek nawijany i dalej same słupki. I tak wykonajcie sobie cały obwód naszego kwadratu. I mamy rzędów już pełnych trzynaście. Tak jak widzicie, tutaj ten brzeg jest już ładnie wyrównany. Zatem teraz przejdziemy do rzędu czternastego. Będziemy go przerabiać na oczywiście stronie lewej. Zaczynamy od trzech oczek, słupka i tym rzędem są tylko i wyłącznie słupki reliefowe przednie na każdym słupku rzędu niższego. Czyli wykonajcie sobie te słupeczki do końca po obwodzie i za chwilę będziemy robić rząd ostatni. Mamy już pełne czternaście rzędów, to jest strona lewa, a to strona prawa. I zaczynamy ostatni rząd, a tym rzędem będą zwykłe słupki na, po całym okrążeniu. Zaczynamy od trzech oczek i słupka i teraz w każdy słupek rzędu niższego wrabiamy jeden słupek klasyczny. I za chwilkę widzimy się w podsumowaniu do tego kwadratu. I mamy gotowy efekt. Kochani, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tej części. To już czwarty kwadrat w naszym projekcie. Za tydzień widzimy się już przy bordiurze. Kochani, jeśli macie potrzebę gotowego schematu, zachęcam Was do zakupu go w moim sklepie w promocyjnej, w promocyjnej cenie. Będę Wam wdzięczna za zasubskrybowanie tego kanału, dzięki czemu będę mogła się rozwijać, a jeśli chcecie wesprzeć ten rozwój, zachęcam albo do zakupu gotowych wzorów w moim sklepie lub postawienia mi kawy w serwisie Buy Coffee. Wszelkie niezbędne linki zostawiam Wam w opisie, a tymczasem bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnej części.